No, jest Magda?
Magda?
No.
Co chcesz od Magdy?
Mam sprawę do niej.
Ja mówię, kurwa, co chcesz od Magdy?
Sprawę mam, nieważne.
Ty jesteś może kurwa ten chłopak, który do niej kiedyś przyszedł.
No jestem.
Tak? Jesteś?
No.
Jesteś kurwa ten zboczeniec, tak?
No to ja.
Czekaj.
A co?
Poczekaj, gdzie ty teraz jesteś?
W lesie.
Kurwa, gdzie jesteś, tak?
No.
Ty jesteś ten chłopak Polska?
No. To ja.
Jeszcze raz, kurwa, do niej zadzwonisz, albo do niej będziesz pisał S M S, ja już ci telefon naprawdę.
A co mnie to ja?
Ja będę tak zrobił. Jeszcze raz będę do niej dzwonił.
Ja i tak.
Będzie kurwa, ty Polska. Ty jesteś Polska, tak? Jesteś?
No jestem, jestem.
To gdzie ty teraz?
A co cię to?
Ja cię zaraz poczekaj, ja tam zaraz podjadę. A poczekaj na mnie, ja już biorę i tam podjadę. Jesteś może też zboczeniec, tak?
No to ja.
Jesteś zboczeniec?
No pan już przepytał o to chyba.
Poczekaj, kurwa, ja już do ciebie jadę. Poczekaj, trzy minuty, poczekaj na mnie.